Pani Marszałek, Panie Rzeczniku, <clears throat> ja króciutko w sprawie obywatelskiej dotyczącej osób pokrzywdzonych szeroko rozumianej afery Getback, ale nie, tego nie było. Chodzi mi o pojawiającą się nową rzecz dotyczącą spraw związanych z przymusową restrukturyzacją, czyli Idea Banku i Getin Banku. To wprawdzie nie dotyczy roku 2021, za które sprawozdanie, ale bardzo mnie interesuje kwestia ewentualnych planów pana rzecznika co do nowego problemu społecznego i finansowego związanego z przejęciem aktywów, a zostawienie tego wszystkiego, co się wiąże z wartościami dla osób, które inwestowały w to przedsięwzięcie. Czy pan rzecznik ma tutaj jakiś pomysł? I druga rzecz z tym związana, pokrzywdzeni bardzo liczą na spotkanie z panem rzecznikiem w tej sprawie, aby móc wyrazić swoją opinię.
Tak, oczywiście. Ja już miałem zresztą przyjemność, żeby takie spotkanie odbyć w pierwszych miesiącach mojego urzędowania. Ja dostrzegam pewien problem polegający na tym, że decyzja o wszczęciu przymusowej restrukturyzacji prowadzi do takiego skutku prawnego, o którym powiedział pan senator, czyli braku środków, braku aktywów na pokrycie tych zobowiązań, bo to do tego się sprowadza. Ja przede wszystkim chciałbym dowiedzieć się, jakie będzie stanowisko Naczelnego Sądu Administracyjnego, bo fundamentalną tą decyzję w tym zakresie, decyzję o wszczęciu przymusowej restrukturyzacji, została ona zaskarżona przez obligatariuszy, przez osoby poszkodowane do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Wojewódzki Sąd Administracyjny oddalił ich skargę. Moim zdaniem nie powinien był oddalać, tylko powinien był co najmniej zadać pytanie prawne, prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I chciałbym przede wszystkim, uważam, że teraz jest sprawa w Naczelnym Sądzie Administracyjnym, gdzie zgłosiłem udział w tym postępowaniu, przedstawiłem stanowisko wspierające stanowisko obligatariuszy i przede wszystkim chciałbym, to co dalej w tej sprawie, to będzie przede wszystkim zależało od tego, jakie Naczelny Sąd Administracyjny zajmie stanowisko. Ponieważ no, zobaczymy, czy Sąd Administracyjny podzieli stanowisko WSA w Warszawie. Mam nadzieję, że nie. Wydaje się, że dobrze by było dla tej sprawy, gdyby ona została ostatecznie rozstrzygnięta przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który by się wypowiedział, bo tu jest spór dotyczący relacji między tymi dwiema dyrektywami, między dyrektywą restrukturyzacyjną a dyrektywą konsumencką. I teraz w świetle polskiego prawa zastosowanie restrukturyzacji w zasadzie wyłącza ochronę konsumentów, a tak nie powinno być. I teraz wydaje się, że ten standard powinien wyjść od Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i moje zdanie jest takie, że szansę na to, aby ten standard powstał, może dać pytanie prejudycjalne NSA w tym zakresie, dlatego wniosłem o skierowanie takiego pytania prejudycjalnego.
Dziękuję bardzo. Pan senator.